Gdybyś potrafił tak wytrenować swój umysł, by wyprzedzał rzeczywistość. Żebyś potrafił wyobrazić sobie przyszłość, która jeszcze się nie wydarzyła i zrobić to tak realnie, że twoje ciało zacznie reagować, jakby to już było faktem. Jak wielką miałbyś wtedy moc, by zmienić swoje życie? Twój mózg nie odróżnia prawdziwego doświadczenia od intensywnego wyobrażenia. Dla niego jedno i drugie jest równie realne. I właśnie tę wiedzę możesz wykorzystać, żeby stworzyć swoją przyszłość pełną sukcesów. Zacznijmy od czegoś, co zna każdy. Powtarzanie. Pomyśl o muzyku uczącym się nowego utworu albo sportowcu ćwiczącym konkretny ruch. Co robią? Powtarzają. I to wielokrotnie. Dzięki temu tworzą się w ich mózgu nowe połączenia neuronowe. Z czasem to, co trudne i nienaturalne, staje się łatwe, znajome, automatyczne. Gdy pierwszy raz bierzesz do ręki gitarę, palce nie wiedzą, gdzie mają się ustawić, ale po tygodniach, miesiącach, latach praktyki twoje dłonie same trafiają we właściwe struny. Taki właśnie jest mózg. On kocha powtarzalność. Ale wiesz co? Sam fizyczny trening to za mało, by osiągnąć coś naprawdę wyjątkowego. To tylko pierwszy krok. Tym, co odróżnia dobrych od wielkich, przeciętnych od wybitnych, jest coś o wiele potężniejszego. Chodzi o trening umysłu. Najlepsi sportowcy, muzycy, aktorzy nie ograniczają się do fizycznej praktyki. Oni trenują również w swoim umyśle. Zanim wyjdą na scenę, murawę czy kort, siadają i odtwarzają wszystko w wyobraźni. Każdy ruch, każdy dźwięk, każdy krok z najdrobniejszymi detalami. Dlaczego? Bo nauka pokazuje, że gdy coś intensywnie sobie wyobrażasz, twój mózg nie wie, czy to dzieje się naprawdę, czy tylko w twojej głowie. Dla niego to jedno i to samo. Kiedy ćwiczysz w wyobraźni, instalujesz nowe oprogramowanie. To jak sadzenie nasion w ogrodzie umysłu. Im częściej ćwiczysz, tym mocniejsze stają się te połączenia. A mózg zaczyna myśleć: hej, przecież ja to już znam. I kiedy przychodzi prawdziwy moment działania, czujesz, jakby to było naturalne, łatwe, wręcz automatyczne.